Aha.
Witam szefa.
Gratulacje, panie Pisicela.
Gratulacje.
Od razu.
Ty, ale patrz, kurde, dlaczego nie mogło być 3
Mogło być 6, 6, 6, a tobie dać 3, 3, 4. No kurwa, zepsuli.
Powiem tak.
3, 3, 6, 3, 3, 3.
Obywatele! Nigdy w życiu nie będziecie mieli tak przejebane jak teraz.
Uśmiech, panie Pisicela, uśmiech. Na Twitterka.
Kiedy cię pasujemy na szefa ogólnie?
Mogę dostać flashbanga?
Na ryj? Jak najbardziej.
Chyba właśnie.
Może być na ryj.
Janek! Janek!
Czego się drzesz, jak przed nim stoisz?
O, myślałem, że nie słyszy, bo stary.
Proszę pana, ja zapamiętam pana, tak.
Janusz, tu jestem.
Jak pan się cieszy, ma pan tutaj najlepszego funkcjonariusza.
Ty, Janka?
Ty, rolnik z kamerą.
Oczywiście, oczywiście, proszę do kamery.
Kurwica.
Kurwa, ten się rolnik szuka żony, czy?
Teraz będę robił wszystko, co będę chciał.
To jest to.
Będę bił przechodniów, stare baby.
Będziesz, no. Będziesz, no. O kurwa.
I siedział będę chyba, nie? <laughs> Kurwa Janek.
Będziesz.
A! I chciałem, proszę, mogę jeszcze pozdrowić?
Możesz.
Oczywiście.
Chciałem pozdrowić głowę, <laughs> kurwa, Badyla i tego, ping-ponga debila. Pozdrawiam was, nie narkomanów. No, dycha mówi.
A jakieś panie może?
Dycha. Witkas, dziękuję bardzo serdecznie za Boże 200 zł.
Panie to są tylko do klękania i do
Błagam się czule po same kule.
Się
Buziaki przesyłam. I syrena na czacie, widzowie, i Biszko.
Na razie.
Witam, dziękuję ślicznie za resubkę na drugi miesiąc. Kłaniam się.
Jak się pani czuje, że ma pani takiego najlepszego funkcjonariusza?
Klaniam się czule po same kule.
Jak się czuje?
Tak.
Że pan Pisicela jest funkcjonariuszem?
Nie, że pani jest szefowa.
Jest.
Że ja jestem szefową.
Pozdrawiam pisice pisi syrena pisi.
Kot czarny na miasto.
FTRAGS to pisice pisi syrena.
Ja oczekuję na powrót pana Rambiego.
Dobrze, to my już idziemy, kurwa.
I owoce.
Dziewaki, dziękuję ślicznie za 500 bicików.
Wyłowił Hellcata.
No na pewno, na pewno.
I mam nadzieję, że szef uwzględni moją prośbę o wprowadzenie przymusowego salutowania w postaci. Pipo, hej!
O chuj. No, czasami.
Gratulacje.
Kurwa, nie mam tej zera, bo już bym ci zajebał.
A co pan o tym myśli?
O czym?
O tym salutowaniu tej pani?
Ma rację.
Tak jest, wygrałam! Jest! Będzie pipo hejowanie na komendzie.
Ale bez pipo hej, tylko ze salutem.
Słucham.
A teraz, drodzy państwo, rozejść się.
Okej, topa.
I napijcie się wódki za mnie. A ja was potem złapię i wpierdolę mandaty.
Tak jest.
Pipo hej. Pipo live.
People.
01, pierwszy status po drugim. Kurwica.
Wprowadzamy obowiązkowe wiadra do służb publicznych. Wyciągamy kije w dupy. Od jutra na ulicę wyjeżdża czołg.
Szefie, jak coś, to chcę zamówić pierwszy patrol z szefem jako 01.
A masz coś na koncie?
Da radę?
To zależy, czy cię stać.
Jest w biurze.
Kongo jest.
A ile piwek?
Już jest Kongo.
Subik jest kupiony.
Już jest Kongo. O! <laughs> Merlin chyba na zastępcę mojego musisz. To jest kurwa. Jazdor, Pocuch, Must win. To ja. Like. Must win. Kurwa, spocuch. To ja, widzowie, o mnie mówią. Widzowie. Puli, musisz mi dać bana. To ja! Bo ja już kurwa nie wytrzymam. To ja, naprawdę. Po prostu grać normalnie. Ok.